Witam Was serdecznie, kochani, ponownie Małgorzata Dec z tej strony. Kochani, już we wcześniejszych naszych nagraniach mówiłam Wam bardzo dużo o sobie. Miałam pytania od ludzi, jak ja to wszystko przeszłam. Tak, było ciężko. Od razu mówię, że, bo miałam pytania, czy było ciężko. Oczywiście, że było ciężko, ponieważ 2 razy nie chodziłam, jak miałam SM. A więc wiem, co to znaczy niemoc niechodzenia. Jak również w udarze byłam sparaliżowana. Było bardzo ciężko przez 3 miesiące leżeć przykuta do łóżka, nie ruszając się. Tak, ciężkie sytuacje. Ale każdy z nas ma ciężkie sytuacje. Ja, obok nas sąsiad, sąsiadka, przyjaciel. Każdy z nas i każdy z nas może z tego wyjść. Ja mówię, jak ja wyszłam z moich sytuacji. Wyszłam tylko i wyłącznie, kochani, umysłem, pozytywnym myśleniem. Pytania były, czy było ciężkie. Było to bardzo ciężkie, było bardzo dużo zwątpień, lęku, niepokoju. Tak jest, tak jak jest teraz. Ale proszę Państwa, wyszłam z tego. Wyszłam z tego poprzez tylko pozytywne nastawienie. Zaczęłam dostrzegać nie tego, co nie mam, albo co się dzieje z moim zdrowiem, tego, że mam bardzo trudną sytuację finansową, tego, że nie chodzę, a zaczęłam dostrzegać to, co ja mam. A miałam dużo. Ja widziałam, ja słyszałam, proszę Państwa. Ja miałam jedną nogę i jedną rękę. I zaczęłam dziękować za to, co mam. Przeszłam z pozycji roszczeniową na pozycję wdzięczności. I uważam, że to jest sposób również na teraz. Dlatego tak bardzo chcę do Państwa o tym mówić. Następne pytanie, bo już zadaliście mi Państwo pytania. Chciałam przejść do następnego odcinka odnośnie meridianów, ale najpierw odpowiem na te pytania, co mi zadaliście. Były o tym, że mówiłam o wodzie, jaką wodę pić. Wodę, proszę Państwa, jak wiemy, składamy się w 75% z wody. Jest to 3/4 organizmu człowieka, to jest woda.
Wiadomo, że wszystko ma energię. Woda również. Woda ma pamięć. Woda ma swoją strukturę. Więc jak Japończyk Emoto, nie pamiętam, przepraszam, proszę mi to wybaczyć. Słynny badacz włożył ryż do wody i do jednej wody mówił cudowne słowa. I woda po prostu były piękne kryształki. Woda była napełniona światłem. A do drugiej wody, do drugiego słoika mówił złe słowa. I co Państwo myślicie? Woda była mętna, brudna. I teraz, proszę Państwa, biorąc nasz organizm, gdy będziemy mówili złe słowa, gdy będziemy mieli złe myśli, co my robimy z naszą wodą, naszym cudownym organizmem? Myślmy pozytywnie. Mówmy słowa pozytywne. Jak również, proszę Państwa, pijmy wodę. Wystarczy, bardzo dużo teraz mówią o wodzie, jaką wodę, woda żywa, woda martwa, woda strukturalna. Proszę Państwa, ważne jest, żebyśmy mieli nawilżone usta, prawda? Bo wirus bierze się w naszych ustach, naszych nozdrzach. Nawilżone usta i pijmy tą wodę, ale pijmy tą wodę z wdzięcznością. I tą wodę pijmy cudowną, która nas potrafi uzdrowić, która nas potrafi oczyścić. Możemy mrozić, możemy robić wodę topioną, strukturyzowaną. Jest na to bardzo, bardzo dużo metod. Jeżeli Państwo będziecie zainteresowani, oczywiście mogę Wam podać, jakie metody. Ja w każdym razie piję wodę z miłością, z harmonią. Każdy łyk wody jest to harmonia, oczyszczenie dla mojego organizmu. Co ja jeszcze robię, proszę Państwa? Ja mogę powiedzieć, co ja robię, co ja robiłam w tak trudnych sytuacjach, pełnych lęku, niepokoju, jak mi Stwórca nasz kochany pomagał. Proszę Państwa, ja robiłam sobie i teraz również olejowanie. Jakby biorę olej słonecznikowy, wcześniej brałam olej kokosowy i po prostu 15 minut tylko sobie płukałam swoją jamę ustną. Tak, no, w taki sposób robiłam. Robiłam zawsze, ale to zawsze to robię, już od nastu lat. Jak wstaję, ja dziękuję. Proszę Państwa, ja dziękuję, naprawdę dziękuję, że ja wstaję. Ja dziękuję, że ja chodzę. Ja dziękuję, że żyję.
I dziękuję, że żyję nawet tu i teraz, że mogę do Państwa mówić te moje przeżycia, co mnie wzmocniło i co może nas teraz wzmacniać. Dziękujmy, a nie wstajemy teraz i od razu spoglądamy, co się dzieje. Ojej, co będzie? Co ma być, to będzie, proszę Państwa. U mnie tak samo. Nie było łatwo. Ja nie wiedziałam, czy ja wstanę, a wstałam. Chodzę, mówię do Was, przyjmuję pacjentów. Proszę Państwa, również i teraz, jak się skupimy na tym, za co dziękujemy, to też będzie pięknie. Ja dziękuję. Ja piję wodę, ja robię oddechy, ja robię rytuały tybetańskie. Ja się zdrowo odżywiam. Co to jest zdrowe odżywianie? Na pewno jest pełno programów, portali na ten temat. Możecie Państwo zgłębić tą wiedzę. Ja Wam później powiem, co robią mnisi, co robią Hindusi, co robi Japonka teraz, co możemy zrobić. Będziemy na pewno o tym mówić w następnych odcinkach, ale chcę dać Wam tak jakby wiarę w to, że w tej beznadziejnej sytuacji może być dobrze. Spędzajmy czas na świeżym powietrzu, w lesie, przytulajmy się do drzew. Ja dzisiaj się przytuliłam do brzus. Jestem szczęśliwa i wiem, że te informacje, które teraz są i na pewno zapoznam się z nimi, chociażby ze względów gospodarczych, co się dzieje, czy ja jutro będę mogła pojechać komunikacją, czy nie. Ale proszę Państwa, nie mam na to wpływu, ale mam wpływ na to, jak ja się czuję, na to, czy mam harmonię, czy mam radość, miłość, czy się cieszę teraz słońcem. Mam wpływ na to, jak przejść z tej pozycji narzekania negatywnej w pozycję wdzięczności. Proszę Państwa, jak najbardziej, bo też były pytania, czy możecie ze mną rozmawiać, pisać. Jak najbardziej jestem dostępna. Na dole podamy strony, na które możecie pisać. Jak również jesteśmy na Instagramach Pomoc Holistyczna, Instytut Zdrowia i Urody Biosfera. Zapraszam serdecznie oczywiście do kontaktu. Będziecie mieli pytania, na pewno zawsze odpowiem. Jeszcze, proszę Państwa, jest taka sytuacja, na szybko, co mogę Wam teraz polecić, jeżeli ktoś ma problem z płucami i czuje, że ma lęki, obawy, niech sobie weźmie litr wody ciepłej, na to 90 gram soli, wymiesza i zrobi kompres na płuca z przodu, z tyłu, owinie sobie się gazą, ręcznikiem i tak sobie przez godzinę, przez Dwie nawet, jak może, niech sobie poleży. Oczywiście niech to będzie wyrżnięte, nie mocno wyrżnięte. Jest to bardzo, bardzo dobre na płuca. Jak również jak Was bolą stawy, również możecie sobie to przyłożyć, jak mówili liście kapusty i tak dalej, możecie sobie przyłożyć taki kompres z soli. Później Wam powiem o innych kompresach, bardzo ciekawych, ale to jest, działa. Wszystkiego dobrego, moi Państwo. I jeszcze raz proszę i apeluję o spokój. I cieszmy się z tego, co mamy i dziękujmy. Dziękuję.